No na pewno obrona była dzisiaj już dużo lepsza niż wczoraj, mimo twardej fizycznej walki ze strony ekipy z Decina. No to daliśmy dzisiaj radę. No, ćwiczyliśmy różne warianty i w obronie, i w ataku, no i mamy dużo materiału do analizy, więc to jest fajne. Trener Artur Pacek nas przygotowuje fizycznie, no i świetnie wyglądamy moim zdaniem, no a będziemy jeszcze lepiej.
Na pewno ciężko i ta podróż, kilka godzin jechaliśmy, od razu praktycznie, nie chcę mówić z autokaru, ale blisko tego mecz. Następnie krótka przerwa, nawet niecałe 24 godziny pomiędzy meczami i kolejny mecz. Nie chcę mówić, używać te słowa, że przetrwaliśmy, ale no, udało się, że jesteśmy na szczęście cali, zdrowi i zwycięzcy, bo dla mnie to liczy się, żeby chłopacy byli zdrowi i to jest jakby priorytet dla mnie, więc to bardzo się cieszę.
Zobaczyliśmy trochę inną koszykówkę, no bo tu w Czechach widać, że to jest typowo bardziej nawet jeszcze fizyczna niż od Polski, mimo że w Polsce się mówi, że jest fizyczna koszykówka. No fajnie tak się skonfrontować.
Zawsze po takich sytuacjach, czy to jest turniej, tak jak mieliśmy na Pucharze Polski, czy kiedy jedziemy na wyjazd playoffowy i tak dalej, to zawsze wieczorem pracujemy z tymi chłopakami. W zależności od tego, co kto potrzebuje, no to na tym się skupiamy po to, żeby jak najbardziej przyspieszyć regenerację. Możemy też skorzystać możliwości do tego, żeby skorzystać z w cudzysłowie najnowszych technologii. No i oczywiście typowo praca manualna, rozciąganie, stretching, aktywacja, rolowanie i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie rzeczy wrzucone jakby do jednego garnka po to, żeby chłopacy następnego dnia czuli się jak najlepiej.
Mamy bardzo fajną grupę ludzi, zgraną, świadomą przede wszystkim. Każdy jest na bardzo wysokim poziomie, jeżeli chodzi o to, więc praca z nimi, no to jest przyjemność. Jarek Mokros, Przemek Żołnierewicz, to w ogóle nie trzeba mówić, tytan pracy, Kuba Garbacz, świetny chłopak, Nikola, tak, no tak naprawdę mogę wszystkich tutaj, wszystkich po kolei wymieniać, rewelacyjna grupa osób. Oby tak było przez cały sezon i nic, tylko no, trzymać za to kciuki.
Máme tady konec utkání. Děkujeme za návštěvu a určitě zůstaňte na pozápasový meeting s hráčema BK.